A więc tak dochodzimy do Gradaska plaża Bristak.
Gradzka, Piotrek.
Gradzka plaża Bristak. Wow.
No pięknie.
No tu robi to wrażenie.
Mhm. Wow, a jaki widok. Możemy trochę podejść.
Iza, możesz teraz pokazać, gdzie my bazujemy.
Wiesz co, tego nawet nie widać stąd.
Tam. Tam bazujemy.
Gdzie?
Tam, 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 tam. Tam, gdzie kościół taki widać daleko.
Ja wam powiem tak, lądem... Nie, inaczej. Morzem jakieś 3 kilometry podejrzewam. <laughs> Lądem pewnie z 6, o ile nie więcej. Także kawał drogi.
A jeszcze takie spostrzeżenie chciałem wam powiedzieć. Nie wiem, czy to widzicie na załączonym wideo, ale wszędzie wiatraki stoją, wszędzie. Ja wiem, że to ekologia, ale jednak zakłóca to ten krajobraz cały, ten naturyzm taki, że to już przestaje wszystko być takie dzikie. Tylko wszędzie wiatraki. Niesamowite. Na każdą górę, co się tutaj popatrzy, to wiatraki. Miejmy nadzieję tylko, że na Kasprowym Wierchu i na Giewoncie nam tych wiatraków nie postawią. No i na Śnieżce oczywiście. Tutaj jest ta plaża i jest niesamowita. Jest miejsca naprawdę bardzo, bardzo dużo. I to ja z tego tak sobie myślę, że oni to zrobili specjalnie, żeby z całych Wodic ludzie mogli tutaj przyjść się opalać, korzystać z wody. A tutaj cały teren jest niezagospodarowany jeszcze. Pusto.
Mhm. Za kilka lat przyjedziemy.
Tak, tak.
Będą stałe apartamentowcy.
Dokładnie.
Znowu kolega.
Witaj. Witaj. Ale ładnie tu jest i to naprawdę ten deptak, to wszystko.
Tak.
I jeszcze można skorzystać z tej dzikiej Chorwacji, że masz odrobinę dzikości. Ale dobrze, że to zarezerwowali, że tu drogi nie ma, tylko załóżmy będą apartamenty, no może chyba, że tu będzie droga.
Mhm.
I że nie będą auta tak jeździć przy plaży.
Tu pewnie będzie droga.
No też tak sobie pomyślałem, jak to zobaczyłem.
No, tak może być, bo widać, że jeżdżą tak. Jeżeli będą to apartamentowce, to widać, że to się rozbudowuje.
Jest wszystko.
Czyli warto tutaj kupić teren na hotel. <laughs>
Także kto z was ma
Siano.
tak, to inwestować. Inwestować to się zwróci.
Mhm. I nie tylko się zwróci.
No i zarobicie. Ale miejscówka naprawdę mega.
Ciekawe, tak patrzę, ale kamperem by nie było gdzie tu stanąć, tak żeby w tym krzakach wjechać i przenocować. Chociaż tam widzę jakiś parking, może tam. Także dojdziemy jeszcze tutaj kawałek, bo chcę wam pokazać, co jest za cyplem. Bo widać, wszyscy na zachód słońca czekają. Ale ładnie. Ale to coś musi być świeżego, to na pewno w tym roku powstało. Zakładam.
Idziemy zobaczyć, co tam kręcą. Izabeli nie ma na planie. Teledysk kręcą. Jakiś zespół. Zdjęcia. Albo film. Chodźcie, zobaczymy. Będziemy mieć kulisy. Słyszałam, jak krzyczą akcja. Widzisz, tutaj jest ubrany chyba film. Film jakiś kręcą. Ale trafiliśmy. Będziemy gdzieś w kadrze. <laughs> Bo my tak tutaj stoimy, oni tam nagrywają. Kto wie, czy nie będziemy potem na filmie. <laughs> No, czekamy, czekamy. Długo to trwa, przygotowania. Piotrek się śmieje, że u nas sceny tyle nie trwają. <laughs> O, to taki film science fiction. Widać, tam pani klęczy. Pelerynę jej unoszą, żeby wiało, ale jak ona tak długo może klęczeć? A, zabierają jej.
Teraz sobie poduszkę jej zabiorę.
Mhm, zabrali już. No, i uwaga. Także będziecie mieć scenę z filmu niewiadomego w chwili obecnej. Może się dowiemy. Uwaga. Będą krzyczeć akcja. Wow. No nie widzimy. Akurat zasłonił.
Widać w monitorku, że tam peleryna lata.
Mhm. Ale coś chyba za słabo. Oni chcą mocniej.
No nie mogą peleryny przednieść, bo wiatr wieje w ich stronę.
Mhm. Uwaga, uwaga. Akcja.
To była scena już. <laughs> My tyle czekaliśmy, a to koniec sceny.
I oni mają szybkie sceny.
<laughs>
Długo się szykują i krótko nagrywają.
Tak, koniec sceny. Idziemy, może z drugiej strony będzie lepiej widać.
Idziemy.
Może będziemy na filmie. O, tutaj lepiej widać.
A tam zachód będzie.
Jezu, ona biedna cały czas klęczy. Ciekawe, czy ją kolana nie bolą. Pokaż, jaki tu jest widok przepiękny. Zdrowie.
Dzięki.
To się daleko idzie, bo tam marina jest.
Patrz, tunel przepływa.
Mhm. Tu facet stoi, dzwoni mu telefon, a oni tam film kręcą.
A więc tak, mili Państwo, doszliśmy do mostku. Tu wszystko tak wygląda. I będziemy wracać. A tu z drugiej strony zrobili coś takiego i może będą ciągnąć gdzieś wodę. Zobaczcie, tak idziemy, idziemy tym deptakiem, a ja patrzę, a tu pełno takich śladów po oponach. Wiecie co? Tu dzieci po prostu hamują, bo na pewno opony im piszczą i robią takie ślady. I to jest taka ogromna zabawa. Sam robiłem tak, jak byłem mały i opony żeśmy tak zdzierali, że aż z opony dętka wychodziła. I tato się denerwował zawsze.
<laughs>
To taka opowiastka.
Oj, Piotruś niedobry. Łobuz.
Ale zobaczcie, jakie tu ładne toalety mają. Wsadzili to i to i deskami obudowali. Fajnie.
O, super.
Aha.
Spotkaliśmy właśnie Państwa, którzy nas oglądają. Także bardzo nam miło. <laughs> Przespacerujemy się wspólnie.
Tak, takim deptakiem.
Pogadamy sobie. <laughs>
A jak Państwo Wodice oceniają tak ogólnie?
No, jeśli chodzi...
Rodzice, no my jesteśmy drugi raz.
A, no to...
Także fajnie.
Byliśmy 9 lat temu, a teraz jesteśmy no, po 9 latach.
Nie?
Zmieniły się strasznie.
No.
Na korzyść oczywiście. <laughs> Na korzyść.
Rozbudowało, ta promenada bardzo dużo dała teraz.
Tak.
No fajnie,
Wybudowali, no,
I to,
tutaj to właśnie ten...
super, super.
że można przejść do Tribunia, naprawdę super sprawa, naprawdę. I
Także spotkaliśmy przed chwilą przemiłych Państwa, tak, Ole i Marka. <laughs> Fajne spotkanie.
Bardzo miłe spotkanie, tak.
Nawet kawałek nas odprowadzili, porozmawialiśmy, bo dowiedzieliśmy się różne ciekawe rzeczy też między innymi, także fajnie wymieniliśmy jakieś tam spostrzeżenia.
Tak, tak, tak.
No super, miło nam bardzo, że nas oglądacie, także pozdrawiamy Was i Wasze rodzinki.
Tak, pozdrawiamy.
A my maszerujemy, bo godzina przed nami do Srimy.
Tak, a tutaj się już ciemno robi.
Tak. <laughs>
Także musimy przyspieszyć tempa.
Jesteś głodny?
No tak średnio.
Ja nadal nie. <laughs> Tak się najadłam dzisiejszym grillem w domu. Że jakoś niespecjalnie.
O, tutaj parkowaliśmy.
Spójrzcie, tutaj jest piasek. Dzieci mają radochę. Mogą budować babki z piasku. Także to jest fajne. Vodice. Świetnie jest, naprawdę.
Jak tu Iza powiedziała, że na plaży w Vodicach jest pełno piasku, to Korsir powinien tu się wybrać i poszukać z wykrywaczem, bo na pewno by coś tutaj znalazł.
Tak, a Korsi proponował, znaczy chciał nam znaleźć naszą obrączkę twoją dokładnie, którą zgubiłeś w Segedonii.
Tak.
No ale jak się dowiedział, że to było 4 lata temu, no to niestety, no trochę późno, myślał, że to w tym sezonie i chciał nam pomóc. Także miło z jego strony, że się odezwał.
Tak, tak.
Pozdrawiamy Corsira przy okazji.
Także pozdrawiamy.
Fajnie, fajnie.
I dzięki za zainteresowanie.
Tak, no miło nam bardzo.
Tak idziemy, idziemy, patrzymy, a tutaj coś robią. A tu malują tak jak nad polskim morzem szprejami.
Ładnie.
Takie ładne. Ale śliczne.
Jest, ładnie są naprawdę. Pięknie.
Także widzicie, także tutaj można to znaleźć nie tylko nad polskim morzem. No ładne te Vodice, trzeba przyznać. Podoba nam się.
Tak, jesteśmy zachwyceni.
Widać, że tu się coś dzieje.
Tak, tak, naprawdę. Na urlop jak najbardziej. Można polecić śmiało. Popatrz, jak tutaj ładnie.
No, no właśnie chciałem to powiedzieć, ten, że...
Na pewno nudzić się nie będziecie. <laughs> Tak? No widzisz. I ten pociąg za 10 euro może was zawieźć do Srimy. No oczywiście na piechotkę. Ale jeżeli komuś kondycja nie pozwala, to jak najbardziej można skorzystać z takiego pociągu.
Tak. Tutaj coś sprzedają.
A tutaj popcorn i pankejki.
A to na słodkie. Pancake. Kapitan.